Poseł Tumanowicz w imieniu klubu Konfederacji zaproponował, żeby ta ustawa weszła w życie za 102 lata. Panie pośle, czas bardzo szybko biegnie. Dlaczego nie złożył pan poprawki, że ta ustawa wejdzie w życie, kiedy wszyscy posłowie Konfederacji będą mądrzejsi? Wtedy byłaby pewność, że ta ustawa nigdy nie wejdzie w życie. Dziękuję bardzo.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, chciałbym wytłumaczyć panu posłowi Meysztowiczowi, który jest bardzo doświadczonym parlamentarzystą, że wprowadzenie poprawki, którą pan proponuje, kiedy ta ustawa miałaby wejść dopiero gdy posłowie Konfederacji zmądrzeją czy stają się bardziej inteligentni, to byłoby niezgodne z prawidłowymi technikami legislacji i było wprowadzenie norm ocennych i subiektywnych, czyli psucie prawa, a my chcemy obiektywne i dobre zastosowania prawo stosować. Więc poza tym działałoby to wstecz, bo my jesteśmy z dnia na dzień coraz mądrzejsi, co oczywiście stwierdził pan poseł Berkowicz. Dziękuję bardzo.